No i mamy czujnik zapchanych klawiszy, czy zapchanej sieczkarni. Jak to nazwać, panie Tomku?
Co? No zapchanej sieczkarni. Bo jeżeli pas się zerwie na sieczkarni lub tam łożysko się zatrze, wał tutaj z tymi nożami stanie, to po prostu pas będzie się palił, a my nie wyłapiemy tego, no to zatrąbi nam kombajn.
Ja widziałem, że jak jest dużo zielonego, potrafi nawet nie dolecieć do rozdrabniacza i też się zapchać. Jak jest bardzo dużo, na przykład gryka.
No ale takich ekstra...
Gryka jest taka, wiesz, paskudna.
No. Czasami gdzieś może stanąć, że nie doleci, do wał chodzi, a się zapcha. No. To zależy, co się kosi, jak jakieś mokre łęciny czy nie łęciny gdzieś tam kurczę staną.
Tak jest.
Wystarczy, że jakiś tam letki zastój się zrobi, to się tak napcha,
Nie wiem, jak przy rzepaku by było, ale rzepak chyba kruchy jest. Ale też mamy zielone łodygi.
że wtedy tylko kombajn na pół rozciąć, wyciągnąć wszystko i od nowa go spawać. <laughs> Bo naprawdę to jest taka robota ciężka.
Tu
Znaczy się nie doświadczyłem, ale słyszałem.
kolega zrobił z nierdzewki blaszkę według oryginału.
Nie no, blaszka to jest pierwszy sort, w oryginale się takich rzeczy nie kupi.
Czujnik jest nowy. To jest czujnik od żuka albo od jelcza biegu wstecznego skrzyni biegów. Taki sam.
No bo jak jest napis Bizon, to jest cena 3 razy tyle, nie?
Czujnik założony.
W agromarkecie kupuję.
Puszczona tutaj jest wiązka. O, elegancko. Żółty przewód się spotkał z żółtym. Tak jak jest nomenklatura żółtego przewodu od tego czujnika. Teraz nacisnę go i pokażę, jak on działa. Miejmy nadzieję, że sam nie będzie trąbił. Jakby sam trąbił, to trzeba wtedy czujnik cofnąć. Zobaczymy. Bo Tomek mówi, że w miodowym trąbiło samo. Uwaga, czujnik sprzęgła przeciążeniowego. Uwaga. Działa. Chodzi, a teraz... Dobra, Tomek, starczy, a weź ten drugi od tą łyżką. Tomek! Ten tutaj na przenośnikach, ten talerzyk uniesie, ten wewnętrzny.
Dobra. Wszystko wiemy. Tutaj żarówka coś chyba nie domaga, ale to się zrobi. Tu jest od klawisza, tu ma być od tego, a tu kogut.